Polecam gorąco, żeby zadać sobie to pytanie, gdzie jestem w mojej wierze? Gdzie jestem? Na tym szlaku. Bo całe moje życie jest drogą, drogą wiary. I warto tutaj przeczytać od dwunastego rozdziału Księgi Rodzaju aż do, aż właściwie do dwudziestego drugiego. Dziesięć rozdziałów. Żeby zobaczyć tę moją pielgrzymkę wiary. Bo będę widział wtedy, gdzie jestem, ale i co przede mną. Bardzo ważne jest to, i rzeczywiście chciałem to bardzo podkreślić, że wiara jest zawierzeniem i doświadczeniem. Że nie jest tylko jakąś taką mglistą, czymś takim mglistym, niejasnym. Nie, jest zawierzeniem słowu, które buduje nową rzeczywistość, które stwarza nową rzeczywistość. Jest osobowym przylgnięciem całego człowieka do Boga. Jest więc niemalże doświadczeniem eksperymentalnym. Prawie że. Można dokładnie określić, gdzie jest moja wiara i co się z nią dzieje. List do Hebrajczyków zawiera jeszcze takie ciekawe sformułowanie. Mianowicie mówi, że właściwie w tej wierze jest ktoś, kto nam przewodzi i kto, kto ją wydoskonala. I tym kimś, kto nam przewodzi w wierze, jest Jezus Chrystus. To jest ciekawe sformułowanie, bo rzeczywiście pojawia się też w liście do Galatów takie stwierdzenie, które może jeszcze bardziej jest zaskakujące. Mianowicie święty Paweł mówi o wierze Jezusa Chrystusa. Mówi tak. Wierzymy, że człowiek nie jest usprawiedliwiony przez swoje czyny zgodne z prawem, ale tylko przez wiarę Jezusa Chrystusa. Teraz w tekście, w tekście greckim jest przez wiarę Jezusa Chrystusa. Nasi tłumacze, jakby bo, bojąc się tego stwierdzenia, tego sformułowania, i nie tylko nasi, ale we wszystkich językach jest nowożytnych, jest właściwie tłumaczone to, ale tylko przez wiarę w Jezusa Chrystusa. Otóż w tekście greckim nie ma tego w. Jest przez wiarę Jezusa Chrystusa. Rzeczywiście, to znaczy, jeżeli przez słowo wiara rozumiemy intelektualną akceptację prawd wiary, czy jak ich przyjęcie, intelektualną zgodę, zgadzam się, tak jest, chociaż tego nie widziałem, nie znam. Nie ma sensu mówienie o wierze Jezusa Chrystusa. Nie ma sensu. Bo Jezus Chrystus wszystko widział, wszystko wie, widział Ojca i On jest tym, który może nam wszystko o tym Ojcu powiedzieć. To jest jasne. Ale wiara to nie tylko intelektualne przyjęcie pewnych prawd. To nie tylko stwierdzenie, mimo że nie widziałem, to tak, to wierzę, to tak jest. Jeżeli wiara jest tym osobowym, tym przylgnięciem całego człowieka do Boga, to można mówić o wierze Jezusa Chrystusa również.
Bo to będzie przylgnięcie całkowite Jezusa Chrystusa. Dalej jeszcze przeczytajmy świętego Pawła. My uwierzyliśmy w Jezusa Chrystusa. Tutaj jest w. My uwierzyliśmy w Jezusa Chrystusa, aby dostąpić usprawiedliwienia przez wiarę Jezusa Chrystusa. Uwierzyliśmy w Jezusa Chrystusa, aby dostąpić usprawiedliwienia przez wiarę Jezusa Chrystusa. Zobaczmy coś bardzo ważnego. Otóż wiara Jezusa Chrystusa, nie byle jaka, wiara Jezusa Chrystusa daje nam zbawienie. Nam wszystkim. Niesie zbawienie. Nam wszystkim. Co to znaczy wiara Jezusa Chrystusa zatem? Otóż Paweł dalej mówi tak. Żyję ja, ale już nie ja, żyje we mnie Chrystus, bo moje życie obecne w ciele przeżywam w wierze Syna Boga, który mnie ukochał i oddał za mnie samego siebie. Moje życie obecne przeżywam w wierze Jezusa Chrystusa. Czym jest ta wiara Jezusa Chrystusa? Otóż jest całkowitym oddaniem, jest ufnością synowską, jest całkowitym posłuszeństwem Ojcu. I to jest to, co, dzięki czemu dokonuje się nasze zbawienie. Nasze zbawienie dokonuje się przez synowską ufność. Synowskie oddanie. A zatem czym jest wiara? Wiara jest, wiara ma nas doprowadzić do wiary Jezusa Chrystusa, czyli wiara ma być w nas tym odnowieniem tego synostwa. My mamy stać się synami. To jest to, co Pan Bóg chce z nami zrobić poprzez pielgrzymkę wiary, poprzez tę drogę, którą przeszedł Abraham, poprzez tę drogę, którą przeszła Maryja. Pan Bóg chce zrodzić z nas tego nowego człowieka, zdolnego do miłości, tego człowieka, który jest synem, który jest synem Ojca. Syn jest tym, który dziedziczy wszystko, który wszystkiego oczekuje od Ojca, który, w którym nie ma lęku, który nie potrzebuje sam usprawiedliwiać siebie, bo wie, że wszystko da mu Ojciec. Wszystko da mu Ojciec. On żyje tym dziedzictwem, który Ojciec mu daje. Czyli to, co Chrystus mówi, moim pokarmem jest pełnić wolę Boga, wolę mojego Ojca. Moim pokarmem, tym, co daje mi siłę, tym, co pozwala mi żyć, jest pełnienie woli Ojca. Wszystko oczekuję od Ojca. I to jest ten psalm, który mnie zawsze wzrusza. To jest te słowa, kiedy psalmista mówi, choćbym przechodził przez ciemną dolinę, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Kij Twój, laska pasterska są moją pomocą. Więc to jest, to jest wiara. Chociażbym przechodził przez ciemną dolinę. To jest wiara.
Wiara się realizuje w ciemnej dolinie. Znaczy w momencie, kiedy Chrystus wchodzi na krzyż, w momencie, kiedy wchodzi w tę rzeczywistość, okazuje się całe Jego synowskie oddanie. Ukazuje się wiara Jezusa Chrystusa. Czyli mówiąc, nie będę stawiał sprzeciwu zła, nie będę opierał się złu, oddaję siebie z miłości za tych ludzi. Oddaję się Ojcu. I to jest moment, kiedy rzeczywiście jest to całkowita odpowiedź na wezwanie, na wezwanie Ojca. Czyli stać się synem, to znaczy żyć dla Boga w każdej sytuacji. Uwierzyć miłości i uwierzyć wierności Ojca. Bo człowiek, który idzie tą ciemną doliną, on musi wierzyć, że Bóg jest wierny swojej obietnicy. Cokolwiek by się działo, On jest wierny. Nie wycofa się z danego słowa. Czyli syn ufa nieustannie wierności, wierności Ojca. I zobaczmy więc, jakie są znaki tej wiary w naszym świecie. Otóż znakami wiary jest oczywiście miłość. To nie byle jaka miłość, tylko miłość taka, jaką, jaki pragnie od nas Chrystus. Miłujcie się wzajemnie, tak jak ja was umiłowałem. A On nas umiłował, oddając za nas samego siebie, za człowieka świętego, dobrego. Być może niektórzy by oddali swoje życie, ale On nas umiłował wtedy, gdy byliśmy grzesznikami. Czyli wtedy, gdy nie znaliśmy Boga i byliśmy przeciwko Bogu. Ukochał nas wtedy, kiedy byliśmy w grzechu. Zanim jeszcze cokolwiek wyszliśmy, zanim uwierzyliśmy, zanim staliśmy się, zanim weszliśmy na drogę wiary, gdy byliśmy przeciwnikami Jego. On wtedy za nas oddał swoje życie. A więc i takiej miłości domaga się od nas. My chętnie kochamy tych, którzy są dla nas mili. Gorzej z tymi, którzy jakoś tam nie bardzo. I drugim znakiem tej miłości jest jedność. Jest jedność. Jakie są cechy wiary? Otóż y, oczywiście katechizm podkreśla to bardzo mocno, że wiara jest łaską. A zatem nawet gdyby ktoś przyszedł tutaj i teraz objawił nam Słowo Boże, czy objawił nam wolę Pana Boga, moglibyśmy przejść zupełnie nie zauważywszy go. Zupełnie. Dlaczego? Bo żeby przyjąć objawienie, potrzebujemy wewnętrznej inspiracji. Potrzebujemy działania Ducha Świętego w nas.
Duch Święty porusza nas wewnętrznie, mówiąc, nakłaniając nasze ucho, mówi: zobacz, to jest coś ważnego. To jest, to jest prawda. To jest coś istotnego dla twojego życia. I to poruszenie Ducha Świętego, wewnętrzne poruszanie, otwarcie na objawienie, które się dokonuje zawsze z zewnątrz, jest właśnie tą łaską, którą Pan Bóg wlewa w nasze serca. W tym sensie mówimy, że wiara jest łaską. Musi być to poruszenie wewnętrzne, to działanie Ducha Świętego. Ale jednocześnie wiara jest również aktem człowieka. A więc jeżeli jest aktem człowieka, i to człowieka wolnego, to możemy mieć albo współpracę, albo odmowę. Człowiek może odrzucić, może wybrać. Łaska nigdy nie niszczy wolności, wolności człowieka. I tutaj jesteśmy wobec jakiejś tajemnicy, przedziwnej tajemnicy. Pan Bóg jest zawsze bardzo delikatny. Nigdy nie łamie, nigdy nie niszczy tego, co jest w człowieku, jego wolności przede wszystkim. Bo Pan Bóg chce daru, a nie wymusza, bo to już by nie było darem. A więc jeżeli jest to akt człowieka wolnego, to również istotne jest budowanie tej wiary, wzmacnianie jej. Ważna jest wytrwałość. Zobaczmy, w momencie, kiedy idziemy tą ciemną doliną, w momencie, kiedy jesteśmy na tym, na tej pustyni, w tej suszy, przeżywamy jakieś potworne, potworne utarczki i no wszystko wydaje się udręki, wszystko wydaje się, że się wali, nie widać, że obietnica się realizuje w moim życiu. Potrzebuję wytrwałości. Potrzebuję wytrwałości. I tę wytrwałość zdobywamy w jaki sposób? Otóż co jest tym elementem, który pomaga nam w tej pielgrzymce wiary? Otóż katechizm zwraca uwagę na Słowo, Słowo Boże. Umacnia wiarę, buduje wiarę, przymnaża wiarę. Miłość. Miłość dana. Miłość dana. Każdy akt miłości, i to szczególnie tej miłości, chciałoby się powiedzieć bezinteresownej, ale tej miłości na wzór Jezusa Chrystusa jest tym, co umacnia moją wiarę. Bo wtedy widzę, w jaki sposób ta wiara się spełnia, realizuje. Oczywiście również tej miłości we wspólnocie. Miłości, yy, miłości nieprzyjaciół. Jeżeli widzę, jeżeli widzę te takie fakty, tutaj katechizm mówi o świadkach wiary. Potrzebuję świadków wiary. Potrzebuję na mojej drodze. Potrzebuję tych, którzy będą mi pokazywali, że to, co wydawałoby się, że jest niemożliwe, jest możliwe. Potrzebuję świętego Franciszka z Asyżu.
który oskarżony przez swojego ojca, że rozdał pieniądze na jałmużnę przed biskupem, domagał się zwrotu należności, rozebrał się, rzucił wszystko, powiedział: od tej chwili nic nie, nie wezmę od ciebie. Postawa całkowicie inna od tej w Ewangelii. Pozwól mi pójść i pogrzebać mojego ojca, żeby wziąć spadek, żeby być przy tym, żeby jeszcze posiadać tę władzę, którą on miał, to całe dziedzictwo, które on miał. Inna od tej, którą mówił, pójdę za tobą, a w momencie, kiedy usłyszał, że Syn Człowieczy nie ma gdzie głowy skłonić, już się z tego wycofał. Więc to jest... Potrzebuję tych świadków wiary, którzy dla Słowa Bożego i dla obietnicy gotowi są rzeczywiście opuścić wszystko. Ale gotowi są kochać, gotowi są dać swoje życie. Tworzą jedność, budują jedność. Myślę, że każde przebaczenie jest takim również takim momentem, które buduje moją wiarę. Każde przebaczenie. Szczególnie to dane. W końcu Kościół, wspólnota Kościoła. Wspólnota Kościoła jest tym miejscem, które tę wiarę, w którym ta wiara jest. W momencie, kiedy rodzice przynoszą dziecko do kościoła, kapłan pyta, o co prosicie Kościół Boży dla waszego dziecka? Często odpowiadają o chrzest. Ale właściwie odpowiedź w rytuale jest o wiarę. O co prosicie? O wiarę, bo Kościół posiada jako wspólnota. My posiadamy. Wiara nie jest tylko czymś indywidualnym, co ja mam i co jest moją prywatną własnością, bardzo intymną. Proszę mi nie pytać o moją wiarę. To jest moja sprawa. Proszę się nie wtrącać w moją wiarę. Dzisiaj tak się myśli. Tak myślimy, bo jest takie społeczeństwo. W takim społeczeństwie żyjemy. To jest kwestia wiary i kwestia moralności są sprawami oczywiście bardzo intymnymi. Nie wolno w to wchodzić. Ale wiara nie jest sprawą intymną. Wiara nie jest sprawą prywatną. Jest sprawą całego Kościoła. Kościół jest, jako całość jest tą oblubienicą, która nieustannie mówi, która nieustannie odpowiada Ojcu na Jego objawienie. Czyli wypowiada wiarę. I święty Cyprian mówił, że nie może mieć Boga za ojca ten, kto nie ma Kościoła za matkę. Więc to jest podstawa do tego, aby, aby rzeczywiście tę wiarę uzyskać, bo ja ją muszę otrzymać. Wiarę się otrzymuje również. Nad wiarą się pracuje, ale wiarę się otrzymuje od wspólnoty. Od wspólnoty Kościoła. A więc to wszystko jest ważne po to, aby budować wytrwałość, aby tę wiarę umacniać. Wiara daje mi również pewność. Daje mi tę pewność w moim życiu.
Pozbawia mnie lęku. Wiara również szuka zrozumienia. Wiara nie jest ślepa. Wierzę, mówi Augustyn, aby rozumieć, aby lepiej rozumieć. I rozumiem, aby głębiej wierzyć. Następuje zależność. Wiara ani nie sprzeciwia się rozumowi, ani nie jest jakimś korkiem, który zatyka te dziury w rozumie, że jak czegoś nie wiem, to wierzę. Wiara wspomaga moje rozumienie mojego życia i świata, w którym żyję. Pomaga mi zrozumieć, kim jestem, a jednocześnie pracując nad moim zrozumieniem, zastanawiając się, kim jestem, co robię, w jaki sposób Pan Bóg działa w moim życiu, w jaki sposób się objawia, mogę wie- lepiej wierzyć. Widzę wyraźniej. List do Hebrajczyków mówi w końcu, bez wiary nie można podobać się Bogu. Bez wiary nie można podobać się Bogu. To znaczy, że dlaczego nie można się podobać? Ponieważ nie można dojść do synostwa. Bez wiary nie ma synostwa. To wiara prowadzi nas do tego usynowienia, do tego, że stajemy się na wzór, żyjemy w wierze Syna Boga. Czyli otrzymujemy, czyli otrzymujemy zbawienie. Pan Bóg szuka w nas i w momencie sądu będzie też szukał w nas tego, co jest w nas podobne do Jego Syna. Będzie szukał, na ile jesteśmy podobni do Niego. Na ile potrafiliśmy ukochać. I w końcu list do Hebrajczyków mówi, że wiara jest poręką tych dóbr, których się spodziewamy, dowodem tych rzeczywistości, których nie widzimy. A zatem wiara wprowadza nas, jest poręką, czyli kartą gwarancyjną. Wiara jest poręką, jest kartą gwarancyjną tych dóbr, których się spodziewamy, a zatem życia wiecznego. Jest tym, co Pan Bóg pokazuje przez wiarę. Wiara jest początkiem życia wiecznego. My już możemy cieszyć się tym życiem wiecznym, które kiedyś od Pana Boga dostaniemy w całej swojej pełni. Przez wiarę. A więc zachęcam gorąco do tego, aby rzeczywiście spróbować sobie odpowiedzieć, skoro wiara jest tym przylgnięciem całego człowieka, całego, całego człowieka do Boga, żeby spróbować odpowiedzieć na to pytanie, gdzie jestem w mojej wierze? Czy są jeszcze takie miejsca, które są zarezerwowane? Drut kolczasty, nie? Otoczone. To jest tutaj wstęp wzbroniony, zły pies, karteczka, pies biega, wypuszczony, nie wolno tutaj wchodzić. Wtedy nie ma tego całego przylgnięcia, nie jest tylko częściowe. Pewne części mojego życia, pewne są zarezerwowane.
A jeżeli chcemy to sprawdzić, to musimy zapytać, na ile, na ile rzeczywiście wierzę, gdzie jestem w tej mojej wierze, w tej mojej pielgrzymce wiary. Bo te wszystkie części mojego życia muszą być zewangelizowane. Nie ma się co bulwersować czy gorszyć tym, że w pewnym momencie mówię, że jeszcze nie wierzę. W pełni jeszcze nie wierzę. Bo jeszcze są partie mojego życia, które nie przylgnęły, które nie znają nawet Pana Boga, które są całkowicie pogańskie. Być może, że już jestem na, w tym momencie ostatecznego zawarcia przymierza i, i tej ostatecznej ofiary, którą muszę złożyć z całego mojego życia, z całego owocu tego życia. Ale warto zadać sobie to pytanie, gdzie jestem w mojej wierze, po to, abyśmy rzeczywiście widzieli, co jeszcze przed nami, co Pan Bóg nam przygotował. Będziemy wtedy znali nasze życie doskonale, bo całe nasze życie jest tym, tą jedną pielgrzymką wiary. Można też to zrobić w oparciu o Maryję, ponieważ ona jest tą, która rzeczywiście zrodziła. Zrodziła poprzez wiarę, poprzez to, że usłyszała i odpowiedziała. Trudniej jest trochę, bo trzeba powybierać cytaty, trochę wszystkie Ewangelie przeczytać, więc to trochę trudniej może. Więcej będzie rozdziałów, ale, ale zachęcam gorąco. Prośmy teraz Maryję o to, abyśmy rzeczywiście, aby ona nam przewodziła w tej drodze, w tej naszej pielgrzymce wiary, aby pomagała nam w tym zradzaniu tego nowego człowieka, zdolnego do miłości w każdym z nas.